Szanowni Państwo, zapraszam Państwa do zainwestowania w gminie Lubaczów, gminie położonej na wschodnich krańcach województwa podkarpackiego, tuż przy granicy z Ukrainą. Dysponujemy bardzo atrakcyjnymi terenami inwestycyjnymi w dogodnej lokalizacji. Są one uzbrojone w niezbędną infrastrukturę i położone przy głównych ciągach dróg wojewódzkich. Znajduje się tu także nowoczesne przejście graniczne Budomierz-Hruszew, dające możliwość wymiany handlowej z Ukrainą. Ponadto przez obszar gminy Lubaczów przebiega pasażersko-towarowa linia kolejowa Munina-Hrebenne z punktem przeładunkowym w Werchracie. Ma to szczególnie istotne znaczenie, zwłaszcza w aspekcie wzrastającej roli transportu intermodalnego w Polsce. Dodatkowym walorem jest bliskość autostrady A cztery, która stanowi część głównego europejskiego korytarza transportowego numer trzy Drezno, Wrocław, Kraków, Rzeszów, Lwów, Kijów. Ważnym elementem systemu połączeń jest również oddalony na około sto kilometrów międzynarodowy port lotniczy Rzeszów-Jasionka. Atutem naszego regionu są z pewnością zasoby ludzkie i duża dostępność pracowników, których cechuje zaangażowanie i chęć rozwoju. Zapraszam inwestorów, którzy cenią sobie przyjazne otoczenie oraz przestrzeń wolną od zbędnych ograniczeń. Czekają tu na Państwa uzbrojone w infrastrukturę tereny, kompetentna pomoc oraz system wsparcia dla nowych przedsięwzięć. Wszystkie podmioty i osoby zainteresowane poznaniem szczegółów naszej oferty zapraszam do kontaktu za pośrednictwem Urzędu Gminy Lubaczów, Biura Obsługi Inwestora oraz strony internetowej w w w kropka lubaczow kropka com kropka p l.